Opowiem Wam ciekawą historię sprzed kilku dni. Dzwoni do mnie klient, któremu siedem lat temu zamontowaliśmy fotowoltaikę, a więc od siedmiu lat ma instalację fotowoltaiczną. Zadzwonił: panie Arku, pasowałoby mi ją powiększyć, rozbudować tak do dziesięciu kilowatów, no bo tam już mi nie wystarcza, mam trochę większe zużycie, przyszedł mi rachunek do zapłaty duży, ja i panu przyjechać, zerknąć, co tu się podziało. Przyjechałem, zerknąłem i zobaczcie, trzynaście koła do zapłaty za pół roku, rozumiecie to? trzynaście tysięcy za pół roku do zapłaty. Gość ma siedem lat fotowoltaikę. Działa ok. Zaraz to zresztą Wam pokażę. Skąd się to wzięło? Czemu mamy trzynaście koła do zapłaty? O tym dzisiaj. Ok, a więc co tam się podziało i jak to wyglądało? Przyjeżdżam sobie do klienta, patrzę na rachunek, od razu rachunek był jakby przygotowany, prawda? Mamy trzynaście tysięcy trzydzieści dwa złote do zapłaty. Ponieważ była nadpłata, no to realnie klient ma do zapłaty tylko dwanaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt złotych i sześć groszy. No coś pięknego, prawda? Co tu się podziało? O co tu chodzi? No wiadomo, to zużycie nagle wzrosło. No nagle wzrosło nie bez powodu, tak? To nie może być, że zużycie nam rośnie bez kompletnie jakiegoś powodu. Wzrosło nam z bardzo konkretnego powodu, a mianowicie klient zamontował sobie właśnie w tym sezonie pompę ciepła, pompę ciepła mocy szesnastu kilowatów, ale co jest tutaj ważne? Ważne jest to, że ta chałupa jest praktycznie nieocieplona, a jeżeli chodzi o sam montaż pompy, jest to pompa szesnastka. Nie wiem, czy jest istotne z jakiego producenta, czy od jakiego producenta, montowała to jakaś firma z Lublina, więc szanowna firma z Lublina, jeżeli to oglądasz, to podjedź sobie do tego klienta i sprawdź, czy na pewno jest dobrze wszystko zamontowane, bo to mamy starą instalację C O. Być może nie była przeczyszczona ta instalacja C O. Jest pompa szesnastka, monoblok zamontowana z grupy Midea, może tyle powiem, jeżeli chodzi o tą pompę. Natomiast tam grzałki praktycznie się nie wyłączają z tej pompy. Nie? Więc pompa sobie hula w najlepsze. Chałupa też jest słabo ocieplona. Czy można powiedzieć, że w zasadzie miejscami jest nieocieplona, więc nie jest to, nie są to idealne warunki na pewno do pracy pompy ciepła. No i efektem tego jest jakże piękny rachunek. Ten rachunek jest tragiczny. No klient wiadomo, że był zszokowany tym, co otrzymał, więc zadzwonił też do P G E. Zadzwonił do P G E, aby sprawdzili, czy na pewno wszystko jest ok. No, ich diagnoza, diagnoza pracowników zakładu energetycznego jest mniej więcej podobna jak moja, więc winna jest pompa. Sprawdzili też napięcie, więc przy wyłączonej fotowoltaice na L jeden, L dwa i no na każdej fazie po prostu mieliśmy napięcie no maksymalnie dwieście pięćdziesiąt, więc faktycznie wyrzucałoby nam, jeżeli byśmy mieli włączoną fotowoltaikę i może wyrzucać. Tutaj też klient mi mówił, że no sporo jest tych instalacji teraz w okolicy i faktycznie ta instalacja jego nieco mniej produkuje, ale to jest plus taki, że to jest jednofazowa instalacja, więc a można je gdzieś tam sobie ewentualnie przepiąć. Co tutaj mamy? Mamy tutaj drugą część tego rachunku. Widzimy pobór energii, jak on, jak on wyglądał. No nie jest to naturalny pobór, że tak powiem, jest on, jest on zwiększony, chociażby jeżeli chodzi o zużycie w czerwcu mieliśmy na taryfie dziennej i nocnej czterysta, prawie czterysta kilowatogodzin poboru. Nie bierzemy tu pod uwagę autokonsumpcji, bo tego nie, nie widać tutaj, prawda, ale wprowadzenie do sieci też nie było zbyt duże, bo mieliśmy tylko w zasadzie dwieście kilowatogodzin wprowadzonych. Zaraz powiem, jaka, jakiej mocy jest tutaj instalacja zamontowana, fotowoltaiczna. Tak czy inaczej, pobór na pierwszej taryfie to było sześć i pół tysiąca w zasadzie, na drugiej niemal pięć tysięcy kilowatogodzin. Tyle energii klient pobrał tylko w okresie pół roku. Może to być nieco ponad pół roku tak naprawdę, no bo tutaj mamy datę odczytu e, o, pierwszy, z dziewiętnastego stycznia. E, nie wiemy, kiedy była ta wcześniejsza, ale to było gdzieś tam pewnie w grudniu. E, to, co widzimy tutaj, to to, że przez dziesięć dni, przez jedenaście dni, przepraszam, czyli od dziewiętnastego stycznia do trzydziestego pierwszego stycznia e, mieliśmy, ile tu wyjdzie, z tysiąc sześćset, niecałe tysiąc sześćset, tysiąc czterysta mniej więcej kilowatogodzin poboru energii, więc no naprawdę sporo, tysiąc czterysta, jakieś tysiąc czterysta, tysiąc pięćset to wychodzi nam ponad sto kilowatogodzin na dobę, jeżeli chodzi o, o zużycie energii w styczniu, a więc było całkiem, było całkiem spore. No i co? No i przyszedł rachunek taki do zapłaty i trzeba go zapłacić teraz. Jest zamontowana pompa, no i słuchajcie, jeżeli montujemy pompy, no to jasne, pompa to jest fajna rzecz, ale też oczywiście wszystko trzeba zrobić z głową, trzeba monitorować to zużycie. Dobrym sposobem, czy dobrą metodą, dobrą praktyką jest zamontowanie sobie, czy jeżeli robimy oddzielne zasilanie do pompy ciepła, gdzie tak powinniśmy raczej tak zrobić, a więc od rozdzielni pociągnąć sobie oddzielne zasilanie do, do pompy ciepła, zamontować tam ten licznik, który kosztuje grosze, najprostszy licznik energii, który będzie nam sprawdzał, jakie jest to zużycie energii, ponieważ te liczniki, które są, czy to, co wskazania z pompy ciepła, które nam pokazuje, jakie jest zużycie, często zakłamują albo nie uwzględniają czegoś, czyli na przykład nie uwzględniają pracy grzałek, a uwzględniają tylko to, ile pobiera sama pompa ciepła. To, co Wam chcę jeszcze pokazać, to to, jaka to jest instalacja. Ta instalacja, która jest tam zamontowana, to jest już siedmioletnia instalacja, więc montowana pod koniec dwa tysiące szesnastego roku. Wyprodukowała do tej pory dwadzieścia osiem i pół tysiąca kilowatogodzin, a to jest instalacja cztery szesnaście. No paneli trochę tych jest zamontowanych na dachu, bo wiecie, to jest instalacja na dwieście osiemdziesiątkach, nie, dwieście sześćdziesiątkach jeszcze, czyli panele dwieście sześćdziesiąt watów, jeśli dobrze pamiętam, od Selfy, bo w zasadzie innych nie bardzo można było wtedy kupić w tamtym, w tamtym czasie. No i falownik Sofar. Tutaj ciekawostka być może dla niektórych.
Jest to instalacja jednofazowa, chociaż ma cztery szesnaście, teraz ktoś może powiedzieć, ale można tylko do trzy osiemdziesiąt sześć montować foto. No teraz tak, kiedyś można było do pięciu kilowatów na jednej fazie montować fotowoltaikę, więc taka też tutaj była. Jeżeli chodzi o średnią roczną produkcję, wychodzi nam lekko ponad tysiąc kilowatogodzin z kilowatopika, więc jest, jest jak najbardziej ok, jeżeli chodzi o produkcję, ale też widzimy, że to napięcie już mamy nieco wysokie, no nie? Więc jeżeli chodzi o fotowoltaikę, no produkcję mamy ok, wszystko mamy ok. Natomiast mamy nie ok zużycie, tak? I przez to do zapłaty są bardzo duże pieniądze, tym bardziej, że no teraz średnia cena za energię tutaj chyba nie mam na tych zdjęciach, nie, uciąłem, no ale wyjdzie nam w granicach pewnie złotówki, złotówki z hakiem, prawda, z jakieś złote piętnaście, złote dwadzieścia, pewnie coś takiego by nam wyszło, nie mamy jedenaście tysięcy, więc tak, w tych granicach nam wyjdzie jakieś złote piętnaście, złote dwadzieścia za e, kilowatogodzinę e, zużycia, e, czyli średnią cenę za średnią cenę za kilowat. Nie? Powiększenie instalacji, czy coś da? No jasne, coś tam da, prawda, bo będziemy mieli nie cztery tysiące produkcji, a dziesięć tysięcy produkcji powiedzmy rocznie, ale to nie jest rozwiązanie problemu. Rozwiązaniem problemu musi być pompa ciepła. No i tutaj albo ocieplić chałupę, albo przejrzeć po prostu tą instalację C O. Być może jest też nieprzepłukana instalacja C O, może coś jest niepoprawnie. No tutaj zostawiam pole do popisu, tak jak mówię, firmie z Lublina, która montowała tą pompę. Myślę, że niedługo przyjedzie na, na, na serwis i coś tam zerknie i miejmy nadzieję, że znajdzie rozwiązanie i przyczynę tego, tego nadmiernego zużycia. No, oczywiście kwestia ocieplenia domu też będzie tym, tym problemem, a tutaj już jest niezależne to od pompy ciepła, nie? Także podsumowując, jeżeli chodzi o pompę ciepła, czy jest ona fajna? Jest spoko, ale wszystko trzeba robić z głową, prawda? Więc tutaj montaż pompy ciepła mamy... Tutaj, tutaj montaż pompy ciepła poskutkował tym, że zużycie jest straszne, strasznie duże i tutaj niemalże żadna fotowoltaika nam tutaj nie pomoże. To wszystko na dzisiaj, a jeżeli jesteś zainteresowany fotowoltaiką czy pompą ciepła, ale tak, żeby nie było takich jaj, to oczywiście napisz do mnie, zadzwoń, poniżej masz link do zapisu, a jeżeli Ci się to podobało, daj lajka czy cokolwiek i do usłyszenia w kolejnym materiale, a w zasadzie, który nagram za chwilę, a będzie tam informacja o tym, jak zachowują się instalacje na przestrzeni lat. Porównamy sobie akurat nie tego klienta, bo tu nie mam podłączenia do Wi-Fi, nie mam monitoringu tego klienta, ale to zrobimy w innym razem, ale na przykładzie innych klientów pokażę Wam, jak się zachowują instalacje na przestrzeni lat, czy to produkuje, czy to nie produkuje, czy spada ta mm, sprawność tych, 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 tej instalacji, czy też zachowuje się w miarę normalnie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Hej!